Cześć, z tej strony BerserkerL, a to jest już 11. odcinek z Knights of the Temple. Nadal prowadzę nie wiadomo krucjatę, nie wiadomo dokąd, bo jak na razie jeszcze nic się nie zdarzyło, żadnych cutscenek, żadnych wprowadzeń, żadnych ksiąg, żadnych listów, żadnych... No sami sobie dopowiedzcie, co najczęściej podpowiada graczowi, że co się stanie następnego, albo do czego, gdzie prowadzi go jego podróż. Ja wiem tylko tyle, że ileś odcinków temu pojawił nam się duch i ten duch nam powiedział, że mamy płynąć do świętej ziemi i tyle. Aha, i nie wspomnijmy, że jeszcze nie zapomnijmy wspomnieć też, że nauczył nas jakiejś modlitwy, która nam dodaje życie. Gdyby modlitwy faktycznie dawały tyle życia, to byśmy byli nieśmiertelni. Ale to jest... No wiecie, jak to jest. To jest zrobione na rzecz gry. Ja się do tego nie czepiam. Więc... I nadal jesteśmy na tej świętej ziemi. Nadal walczymy z niezliczoną ilością wrogów. Nadal nie wiemy, gdzie jest Lord Bishop i gdzie jest ta cała, jak dobrze kojarzę, Adel. Czyli duch, który nam się pokazał parę odcinków temu. I nawet nie wiem, czemu dokładnie walczę, cały czas walczę z tymi samymi kolesiami i dlaczego oni pomagają temu Bishopowi w tych niecnych planach. Tak. Krzyżowy ogień w paść. To jest najlepsza rzecz, jaką można zrobić. I czemu ten koleś, jak zamachnąłem się tym mieczem przeklętym, to nie zareagował na to? Psia jego mać. No dalej, módl się, chopie. Machasz w niego, widzisz, że ostrze przechodzi przez niego, a i tak facet nie otrzymuje obrażeń. To jest fascynujące po prostu.
Dobra. Przynajmniej zostawię apteczkę. Okej, idziemy dalej. Co tu? Ludzie, to była jedna ściana! Ile można? Na Boga. Ledwo co przechodzę przez dwumetrową, nie wiem jakiej szerokości jest ta ściana. Ileś tam, no z metr na pewno ma, czy nawet dwa. Ileś tam metrową ścianę. A tu nagle od razu trzech, zaraz po tym jak załatwiłem trzech. Ja nie chcę wiedzieć, jak wyglądało projektowanie tych plansz, bo to mnie normalnie aż zadziwia. Się ręki nie podniesiesz, niedługo to będzie tak, że podniesiesz rękę albo machniesz mieczem i od razu trzech ci się pojawi. No i nie zapomnijmy o tym, że nasz główny bohater tak delikatnie, bardzo powoli podnosi ręce, żeby się bronić. Dobra. Tu w tej skrzyni nic nie ma, tutaj nic nie ma. Teraz to wyglądało, jakbym spadał z tych schodów. Nie schodził, tylko spadał po nich. Czy tu coś jest? O, coś nowego. Jakiś kult. Facet na krzyżu przybity.
You look upon this scene and are repulsed by what you think is profane and evil. But soon, soon you will understand. You will come to know the beauty and the glory of what you now behold.
A ten koleś to co to tam, ten w tle?
You know, you are a lot like us, Paul. You fight with all your passion for a cause. We Saracens are much the same, though our cause differed from yours. We have had never-ending wars with the European forces, but now the Lord Bishop has united us all.
On nie żyje! On nie żyje!
The cause must be the right one.
No to jak, w końcu koleś żyje czy nie żyje? No bo na razie wszyscy tylko gadają o nim, a tak jakoś nie za bardzo go widziałem jeszcze.
Are you cause, Paul? Join us, and your heart will be fulfilled. We share a true belief that unites all men, all religions.
What the?
We have your kind, Knights of the Temple among us.
Fighting side by side with simple peasants.
Co on? On go przedrzeźnia, czy on go kontroluje?
It is the one way to true power, worth every sacrifice. Every single
Zaraz, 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 zaraz. Jeśli dobrze kojarzę, to
to the holy city of Jerusalem.
facet ten z laską, ten ksiądz kontroluje go, albo po prostu go przedrzeźnia.
Soon, the circle will be completed with the last sacrifice. You cannot imagine the power with which
A na razie nie wiem sam, jak to nazwać.
You cannot resist, Paul. This is your destiny, just as the destiny of that beautiful girl Adele is to help us close the circle.
Get the out.
Very well. Then you die.
Aha, no, świetnie. No po prostu idealnie. A no tak, he, he. Kill individual. O kurde. O, skubaniec ma niezły pancerz i nieźle macha. Ale ma takie dość nieludzkie odgłosy, jak atakuje. Że to nie jest człowiek, to jest po prostu jakaś bestia. Ujecie, tej, nie przesadzasz trochę? I też nie reaguje na moje ataki, świetnie. Ta gra mnie coraz bardziej dobija. <laughs> Wrogowie się robią coraz bardziej porąbani. Jakiś okultyzm, kontrolujący ludzi księża. Ja nic nie mówię, ja po prostu już powoli zaczynam nie ogarniać tego wszystkiego. Spróbujemy tą pałką. Pałką? To chyba będzie dobra nazwa. Dali, módl się. Jasny gwint, ale ja mu mało odbieram. Dali, módl się, nie...
Je, załatwiłem go.
I wonder if...
Dostałem klucz. Co tu jest? Chciałbym otworzyć, tak. Okej. Sekretna moc leczenia. Czyli ulepszona nasza modlitwa, czy jak? Tutaj kolesia przybili, tutaj jakieś drzwi są. Czy te drzwi można? Można. Ale to prawdopodobnie nic nie da. A jednak coś dało. Tu jest wyjście. Jeszcze zobaczę, czy tam tych wielkich drzwi nie można było otworzyć. Chociaż wątpię. Czy ten koleś mógł być tym lordem, całym bishopem, ten ksiądz? Co to manipulował tym Saracenem, czy jak on tam się tytułował? Sam nie wiem. Dobra. Okej. To był już 11. odcinek z Knights of the Temple. Chyba znaleźliśmy naszego Lorda Bishopa. A co dalej będzie, to już sam nie wiem. Ale tak czy siak, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!